Zrobię.
To miejsce jest chociaż...
Dobrze. Jak zechcesz. Zaczynam. Tak uczynię. Dobrze. Zrobię. Tak uczynię. Jak zechcesz. Zaczynam.
Niech to szlag.
Co? Tak. O, świetnie!
Dobrze. Tak uczynię.
Hmm, może ja spróbuję? Tego nie da się zrobić. Obawiam się, że nie.
Wrogowie przed nami! Zaczynaj. Jak zechcesz. Zaczynaj. Tak uczynię. Dobrze. Zrobię. Tak uczynię. Jak zechcesz. Dobrze. Zrobię.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Śpiewa w świątyni. Wygląda na to, że zebrało się tam całe miasteczko.
Błogosławieni jesteśmy ponad miarę. Święta i umiłowana wybrała sobie nas na swych strażników. Ten święty obowiązek tylko nam jest przeznaczony. Radujcie się, bracia, i gotujcie swe serca na jej przyjęcie. Wznieście swe głosy i nie rozpaczajcie, gdyż wyniesie ona swe wierne sługi ku chwale, kiedy jej... A, witaj. Słyszałem, że po wiosce kręci się jakiś gość. Ufam, że azyl jak dotąd ci się podoba.
Tak, bracia moi, dzieje się, gdy wpuścimy do wioski kogoś z zewnątrz. Oni nie umieją uszanować naszej prywatności. Jeśli mu pozwolimy odejść, opowie o nas innym. Wieść się rozejdzie i co wtedy? Ty, nieznajomy, nie rozumiesz naszych zwyczajów. W swej ignorancji sprowadziłbyś do azylu wojnę. Nie mamy obowiązku tłumaczyć się przed tobą z naszych czynów. Mamy nasz święty obowiązek. Gdyby nie udało nam się jej obronić, popełnilibyśmy wielki grzech. Wszystko zostanie wybaczone.
Atakują nas.
Dobrze. Jak zechcesz. Zaczynam. Tak uczynię. Tak uczynię. Zrobię. Jak zechcesz. Zrobię. Zaczynam. Dobrze. Zaczynam. Jak zechcesz. Dobrze. Zaczynam. Zrobię. Tak uczynię. Zrobię. Zrobię. Tak uczynię. Leżeć mi tu.
Kim jesteś? Przysłali cię, żebyś dokończył dzieła? Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że widzę kogoś spoza wioski. Ja... Aaaa! Z moją nogą jest kiepsko. Nie czuję stopy.
Mogę nastawić nogę i złagodzić nieco ból, ale będzie potrzebował długiego wypoczynku, zanim dojdzie do zdrowia.
Nie mam teraz czasu. Jestem już tak blisko. Urna jest na tej górze. Arl jest chory? Ale wydobrzeje? Arl to szlachetna dusza. A prochy? Prochy z pewnością przywrócą mu zdrowie. Azyl leży w cieniu góry, w której ukryta jest urna. Znajduje się tam stara świątynia, wzniesiona do jej ochrony. Drzwi są zawsze zamknięte, ale wiem, gdzie jest klucz. Eirik nosi medalion, który otwiera drzwi do świątyni. Widziałem, jak to robi. Tak, to jest twój klucz. Zabierz mnie na zbocze góry, a pokażę ci, jak działa. A, dobrze. Pomóż mi. Postaram się nas... A, zbytnio nie spowalniać.
No to jesteśmy na miejscu. Daj mi medalion. Zobaczymy, czy pamiętam, co z nim trzeba zrobić. Ta, widzisz? Można przy nim manipulować w ten sposób. I proszę bardzo, klucz. Hmm, co z nim dalej zrobić? Cóż ja bym dał, żeby tylko obejrzeć tę salę w pełnej krasie, tak jak ją zbudowano. A jednak pośród lodów i śniegów wciąż widać pozostałości dawnego piękna. Przepraszam, co powiedziałeś? Jestem nieco roztargniony, wybacz. Te rzeźbienia powstały niedługo po śmierci Andrasty. Być może ujawnią nam jakieś nieznane fakty z jej życia. Potrzebuję więcej czasu na dokładne zbadanie tych posągów i rzeźbień. I tak nie mógłbym za tobą nadążyć z powodu ran. Raczej nic mi nie grozi. Nie ma tu nikogo z wioski. Idź, nic mi nie będzie. Może moim przeznaczeniem było jedynie doprowadzenie ciebie do urny. Została wzniesiona, aby chronić urnę przed tymi, którzy chcieliby ją ukraść lub zniszczyć, czyli przed Imperium Tevinter. Nie jestem pewien. W takich sprawach legendy nigdy nie są zbyt precyzyjne. Tylko wiernym dane będzie ujrzeć święte prochy. Niewiernych czekają jedynie śmierć i nieszczęście. Wzrok Stwórcy padł na miejsce ostatecznego spoczynku Andrasty. Opłakuje swą umiłowaną i wzmaga się w gniewie na tych, którzy ją zdradzili. Tak głosi legenda. Być może rzeczywiście tego miejsca pilnuje sam Stwórca. Gdy jednak zaczniesz czytać między wierszami, zrozumiesz, że to zwyczajna prawda ukryta pod płaszczykiem hiperbol i metafor. Nikt nie chciałby usłyszeć, Willy przez wiele lat mozolił się, aby udoskonalić niezwykłe maszyny, których zadanie polega na wbijaniu ostrych kołków w tylne części ciała nieproszonych gości.
Chyba lepiej, żebym tu został, nie sądzisz? Będę tutaj, gdybyś mnie potrzebował. Hmm, a teraz potrzebuję czegoś, na czym mógłbym pisać. Wróciłeś! Udało ci się dotrzeć do urny? Dobrze więc. Powodzenia.
Więcej wrogów przed nami.
Jak zechcesz. Dobrze. Dobrze. Jak zechcesz. Tak uczynię. Zrobię to. Dobrze. Jak zechcesz.